Witam w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Przed nami wielki gracz, gra o milion, jubileuszowy milion po dwadzieścia złotych, za dziesięć złotych wielka kasa, Big siedem i pół miliona w diamentach, a za trzydzieści złotych Playbook. Zapraszam serdecznie na bogaty draping. Rozpoczynamy nasz bardzo, bardzo e, bogaty draping. Zapraszam serdecznie do oglądania. E, kto lubi tego typu odcinki, to wciska w tym momencie łapkę w górę. Jeżeli ktoś trzyma kciuki, to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. No i oczywiście, jeżeli ktoś jest nowy na moim kanale, to zachęcam do subskrypcji. Wkład na dzisiejszy odcinek to, już Wam mówię, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto dwadzieścia złotych. Tyle wynosi wkład w dzisiejszy draping, a jak się będzie przedstawiała wygrana. Lecimy z pierwszą zdrapką. Szukamy, wiadomo czego szukamy, pliku albo siódemeczki. Zabieramy się za drapanie. Mamy dzwonek, torbę. Jeszcze raz przypominam, sto dwadzieścia złotych wkład. Także bardzo, bardzo, bardzo duży wkład na dzisiejszy odcinek. Dawno takiego wkładu nie było, ale może skoro wkład jest duży, to, to się uda coś fajnego wygrać. No trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki, oby się udało. Tutaj mamy monetę safe, zegarek, tutaj kolczyk, róże i lecimy z kolejnym symbolem. Lustro, szminka, serduszko tradycyjnie kieruję do Was, garnek, worek i ostatni rządek, podkowa, perfumy, tron, sztabka złota, no niestety się nie udało. I ostatni symbol, okulary. Ostatnim symbolem są właśnie tutaj okulary. Szybko zerknę na literki kontrolne. W oraz H. Dwie różne, czyli wygranej na sto procent nie ma. Dobra, przejdźmy do e, wizualnie jednej z moich ulubionych zdrapek, czyli pół tysiąca, pół miliona w diamentach. Tylko szybciutko nadmienię, że Big siedem był z numerem dziewiątym, a tutaj zdrapeczka z numerem siedemnastym.
I zabieramy się za drapanie, za drapanko. Szukamy pliku albo diamentu. No albo wygrywających liczb, prawda? Mamy czwóreczkę, dziewiątkę, dziewiętnastkę, czterdziestkę i trzydzieści siedem. To są wygrywające liczby w tej zdrapce. Pierwsza liczba to siedemnaście, kolejna liczba trzydzieści, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden, trójeczka. No zobaczcie, cały czas się nie udało. trzydzieści sześć, szkoda, że nie trzydzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, piętnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem. I lecimy dalej. Mamy trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, ósemeczka za nisko, dwadzieścia trzy. Nie mam tej liczby. I ostatni rządek, siódemeczka, piąteczka, jedenastka, trzydzieści dwa i czternastka. Także no niestety A N U. Widzicie? Literki kontrolne inne potwierdzają, że wygranej niestety nie ma. Czyli zdrapeczka z numerem siedemnastym się nie spisała. Czas na wielką kasę. Wielka kasa tym razem z numerem trzecim. I szukamy sztabki złota albo worków. Worków albo sztabki złota. Mam nadzieję, że e, wygrane się tutaj pojawią, bo to już trzecia zdrapka w dzisiejszym odcinku. Napiszcie, która jest wasza ulubiona z tych, które do tej pory drapałem za dziesięć złotych. Czy jest to właśnie Big siedem, czy Wielka Kasa, czy pół miliona w diamentach. Z tych trzech zdrapek za dziesięć złotych. Wygrywające liczby trzydzieści trzy, osiemnaście, trzydzieści cztery, czterdzieści dwa i dwanaście. Mamy dwadzieścia sześć, dwójeczka, dwadzieścia siedem, czterdzieści trzy. No i pierwsza wygrana na moim koncie już jest złoto. Także cieszę się niesamowicie, że się udało tą pierwszą wygraną wy, e, <laughs> wyłapać tutaj w tej zdrapce. trzydzieści dwa, kolejna liczba, ale niestety jest to tylko i wyłącznie obok. szesnaście, czterdziestka, Czwóreczka. Przypominam, wkład to sto dwadzieścia złotych. sto dwadzieścia złotych. Bardzo duży wkład. Lecimy sobie z kolejną liczbą. Mamy czterdzieści pięć, czterdzieści osiem, trzydzieści pięć, jedenaście i ostatni rząd dwadzieścia dziewięć, piętnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem. No i uwaga, niestety czterdzieści jeden. Pod złotem jest po prostu zwrot w postaci dziesięciu złotych. Myślę, że, yy, myślę, że zwroty cieszą. Literki kontrolne szybciutko sobie sprawdzę, a jest to po prostu D D D. Pierwsza zdrapka, zobaczcie, z numerem trzecim, wielka kasa przyniosła szczęście, dlatego leci ona na kubkę z wygranymi. Przejdźmy sobie może do jubileuszowego miliona, tym razem jubileuszowy milion i z numerem dziesiątym. Zobaczcie. Szukamy wygrywających liczb albo pliku pieniędzy, który przypisuje nam po prostu sto złotych. sto złotych za, e, te, no za trafienie tego pliku, prawda? Także no mam nadzieję, że się coś tutaj trafi. Szybciutko szukam wygrywających liczb. Będzie to trzydzieści trzy, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści cztery i dwadzieścia jeden. To są wygrywające liczby. A ja mam trzydzieści sześć. Zobaczcie, no trzydzieści cztery było, trzydziestu sześciu nie ma. szesnaście, trzydzieści, trzydzieści dziewięć, czterdzieści cztery, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, czterdzieści dziewięć, jedenaście, czterdzieści trzy, czterdzieści siedem, czternaście, trzydzieści dwa, siedemnaście, czterdzieści dwa, trzydzieści osiem, czterdzieści sześć, dwadzieścia cztery i ostatni rządek, jeżeli chodzi o tę zdrapkę. Będzie to pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć i pięćdziesiąt dziewięć. Także zdrapeczka z numerem dziesiątym leci do kosza. Leci niestety do kosza, bo żadna liczba się nie trafiła. Tutaj mamy literkę kontrolną D i zaraz szybciutko znajdę drugą. Dokładnie tak, jest to literka A. Także zdrapka leci do kosza. Nie będę się tutaj dłużej zastanawiać. Lecę po prostu do gry o milion. Kolejna zdrapka z numerem e, czwartym. Szukamy wygrywających liczb korony, która e, nic nam nie zmienia. Po prostu wygrywamy przypisaną kwotę albo kufer i wygrywamy siedemdziesiąt złotych. Tak to wygląda. Zasady, myślę, są dosyć proste. Trzymajcie kciuki. Nie przestawajcie trzymać kciuków, bo tutaj wszystko od Was zależy. No i lecimy. Mamy pierwszą liczbę wygrywającą, czyli dziewiątkę. W pierwszej kolumnie jest to po prostu dziewiątka. I szukamy tej dziewiątki. Mamy trójeczkę, jedenastkę, dziewiętnastkę, dwudziestkę piątkę i dwudziestkę czwórkę. Tak wygląda w tym momencie sytuacja, jeżeli chodzi o te liczby. W drugiej grze szukamy liczby czterdzieści pięć, a mamy trzydzieści osiem, czterdzieści sześć, także minimalnie za wysoko, trzydzieści siedem, czterdzieści trzy, no i dwunastka. Także zobaczcie, dwie pierwsze gry się nie spisały. Lecimy do następnej. Mamy trzydzieści dwa, a tu mamy czwóreczkę, dwójeczkę, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery i niestety dwadzieścia siedem. Tak wygląda w tym momencie sytuacja. Chyba zmienię sobie drapak, ponieważ strasznie mnie bolą palce od tamtego metalowego. Tutaj szukamy trzydziestu pięciu, a mamy no na sam początek troszkę za wysoko. Potem siedemnastkę, piętnastkę, dwadzieścia jeden i piątkę. I ostatnia gra. Czy się coś trafi? Szukamy siódemeczki. No chociaż ten kufer i te siedemdziesiąt złotych jakby się tutaj pojawiło, to byłoby bardzo, bardzo miło. Coś by się zwróciło. Mamy jedynkę, osiemnastkę, czterdzieści dwa, ósemeczkę, I dziesiątka. Także no niestety, zobaczcie. Kolejna zdrapka pusta. Lecimy sobie do ostatniej zdrapki za dwadzieścia złotych. Wielki gracz z numerem jedenastym. Już trochę ten filmik trwa, dlatego szybciutko szukamy żetonów albo wygrywających liczb. I szybciutko szukamy. Będzie to liczba czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć i trzydzieści cztery. Zobaczcie, same takie bliskie liczby. Żeton, przypominam, mnoży wygraną razy dwa, a ja mam sześćdziesiątkę, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, siedemnaście, pięćdziesiąt dziewięć, piętnaście, czterdzieści jeden, szesnaście, pięćdziesiąt pięć, osiemnaście, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dwa, trzydzieści pięć, trzynaście, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści trzy, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt dwa, czternaście, trzydzieści trzy, trzydzieści, dwadzieścia siedem, bardzo blisko, czterdzieści cztery i dwadzieścia dwa. Nie ma wygranej, raczej na pewno nie ma wygranej. Jest tutaj literka L. No tak idealnie wcale w te kontrolne nie trafiam. L i M. Wielki gracz pusty. Co to będzie, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, to ja nie wiem naprawdę. Aż strach pomyśleć, bo przed nami ostatnia zdrapka na dzisiaj. Jest to zdrapka z numerem trzynastym. Ciekawe, czy będzie f-, faktycznie ta szczęśliwa ta trzynastka, bo przyznam się szczerze, że jeżeli chodzi o takie przesądy, to trochę wierzę w, w tego typu, e, rzeczy. Także no mam nadzieję, że, że szczęśliwa jednak ta trzynastka się okaże. Lecimy sobie z tą trzynastką i zaczynamy od gry szafirowej. Szafirowa gra. Nie wiem, czy was tutaj, słuchajcie, przybliżyć, czy co? Czy tak, czy nie tak. Myślę, że możemy spokojnie przybliżyć, bo tutaj po prostu będę przewijał sobie. I szukamy wygrywających liczb albo siódemki. Kto nie zna tej, e, zdrapki, to już objaśniam. Nieczęsto ją drapię tutaj na kanale, dlatego będę wszystko dokładnie objaśniał. Jest to ostatnia zdrapka. Kto ogląda bez przyspieszenia, też proszę się pochwalić w komentarzu. Wygrywające liczby to dwadzieścia, jeden, osiemnaście i dwadzieścia sześć i lecimy z tym tematem. Mamy dwadzieścia dziewięć, czternaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, piętnaście, dwadzieścia jeden, siedemnaście, kolejny obok, trójeczka, dwadzieścia pięć i szóstka. Pierwsza gra pusta, szafirowa pusta. Lecimy sobie do, do rubinowej. Przepraszam, że tak, ale musiałem otrzepać z tych pyłków. Szukamy siódemeczki albo rubinu i wtedy no, podwajamy wygraną po prostu, co tu dużo mówić. I szybciutko sobie sprawdźmy, czy coś tutaj będzie. A mamy sztabkę złota, szminkę, koronę, pierścionek, monetę, kufer, worek, lustro, zegarek i flakon perfum. Rubinowa też niestety okazuje się pusta. Szybciutko sobie otrzepię, jakkolwiek to brzmi, <laughs> słuchajcie. I przechodzimy do kolejnej, trzeciej już strony. Trzecia strona ze szmaragdową. Siedem szans na wygraną, super. Cieszy mnie to niezmiernie. Szukamy trzech siódemeczek w jednej grze. Trzech siódemeczek szukamy. Myślę, że jak Was troszeczkę oddalę, to się nic nie stanie. Będziecie po prostu to lepiej widzieć. No to lecimy. Szukamy trzech siódemeczek. Gra numer jeden. Worek. Pierwsza siódemeczka. Plik. Lustro i sztabka złota. Druga gra. Mamy siódemeczkę, mamy kufer, mamy drugą siódemeczkę, proszę bardzo, jest szansa. Zegarek i złoto. Gra numer trzy. Siódemeczka, bransoletka, róża, zegarek i szminka. Gra numer cztery. Prezent, siódemka, lustro, garnek i perfumy. Gra numer pięć. Siódemka, szminka, korona, worek. No w zasadzie nie ma szansy już na żadną wygraną, ale proforma zdrapie. No i szósta gra, e, przedostatnia gra. Mamy perłę, siódemkę, portfel, różę i pierścionek. Tak to wygląda. I ostatnia gra w tej właśnie szmaragdowej siódemeczce, a mamy dwie siódemeczki pod rząd, plik, monetę, a i niestety, słuchajcie, prezent, niestety prezent, także się Nie udało. Ametystowa. Dobra, lecimy z ametystową w takim układzie. Szybciutko szukamy dwóch identycznych symboli. Dwa identyczne symbole w danej grze e, i musimy je tutaj w tej ametystowej trafić. Mamy zegarek i kufer. Lecimy dalej. Korona i moneta. Kolejne symbole. Zegarek i lustro. Przypominam, dwa identyczne muszą być. Dwa identyczne symbole. Portfel, moneta, złoto i korona, perła, worek, pierścionek, worek, gra ósma, portfel, kufer, gra dziewiąta, złoto i pierścionek. Także widzę, że ametystowa niestety też pusta. Idziemy do ostatnich dwóch gier. Topazowa. W topazowej musimy znaleźć trzy identyczne symbole. Wówczas wygrywamy przypisaną kwotę. Kiedy znajdziemy trzy siódemeczki, mnożymy wygraną razy dwa. Także historia się powtarza, jeżeli chodzi o te siódemeczki. Trzy identyczne symbole. Dzwonek, perfumy i korona. Szminka, naszyjnik i pierścionek. Dwie świnki oraz złoto. Moneta, moneta i perła. Róża, lustro i prezent. Kolejna gra, uwaga. Róża, dzwonek i prezent. Podkowa, plik oraz lustro. Podkowa, korona i perła. Naszyjnik, perfumy i plik. Szminka, złoto i pierścionek. Ostatnia zdrapka, diamentowa, przepraszam, nie szmaragdowa. Wygrywamy. Szukamy trzech identycznych e, symboli. Trzy identyczne symbole, trzy identyczne kwoty. Mamy sto pięćdziesiąt złotych, trzydzieści złotych, dziewięćdziesiąt, co ja mówię, dziewięć tysięcy złotych, półtora miliona złotych i stuwa. Tak się przedstawiają te kwoty. A tutaj musimy znaleźć wygrywający symbol. No i szybciutko sprawdźmy, jaki symbol wygrywa. Wygrywa lustro. Mamy pierścionek, portfel, zegarek, koronę, monetę, worek, Słuchajcie, szminka i perfumy. Po prostu to, co się dzisiaj wydarzyło, to jest coś niewiarygodnego. Musicie koniecznie zostawić łapkę w górze, bo zobaczcie, literki kontrolne B, S oraz P. B, S oraz P świadczą o tym, że ten playbook jest po prostu przegrany. Ja nie wiem, co się tutaj dzisiaj wydarzyło. Wielka kasa tylko przyniosła wygraną i to no, naprawdę mizerną. Także jeżeli Wam się odcinek podobał, mimo tego, że wygrane się nie posypały, to zostawcie proszę kciuka w górę pod filmem. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jesteście nowi. I dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło.